Witajcie kochani na kanale Czytania dla Duszy. Zapraszam Was na przekaz na temat, e, czego nie dostrzegacie, czego nie widzicie, albo wiecie to, ale odwracacie od tego głowę swoją. Czyli e, wypieracie, e, gdzieś tam dajecie sobie na bok i uważacie, że tak nie jest, tak? Chociaż wiecie, że tak może być, albo czegoś faktycznie nie dostrzegacie, czegoś nie widzicie. E, być może też przychodzą do Was jakieś przeczucia, przebłyski, e, jakieś sny pokazujące Wam to, co ja chcę Wam teraz tutaj przekazać. Ok, dobra, to zaczynamy. Pokażę Wam jak zawsze trzy karty do wyboru. Wybierzcie sobie jedną, jedyneczkę z tej strony, ta najbardziej ciemna. Pokażę Wam jeszcze osobno. Jeden, dwa, trzy i odkładam sobie trzy i dwa. I zaczynamy od jedyneczek. Jedyneczki. Co Wy macie, moi drodzy, w przekazie? Pierwsza rzecz to to, że wszystko u Was jest jakby połączone ze sobą. Czyli to, co macie w środku, to jak się y, czujecie, czym emanujecie, to widzicie u siebie na zewnątrz. Możecie też zwalać na okoliczności zewnętrzne to, ale jakby tutaj macie przekaz, zwłaszcza że druga karta też o tym mówi, e, że w Was ma zapanować spokój, cisza, harmonia, e, być może akceptacja tego, co się dzieje w Waszym życiu i wtedy przyjdą zmiany. To jest jedna rzecz. Druga rzecz może być też taka, że jakby mm, nieważny jest u Was cel, a możecie za bardzo skupiać się na swoich celach, pragnieniach, na tym, co chcecie, a ważna jest ta ścieżka, którą idziecie i jakby Wy macie być zadowoleni, jakby spokojni, odnaleźć szczęście w tej ścieżce, w tym, co robicie. Dopiero potem zacznie się rozjaśniać jakby w waszym życiu. E, tutaj wiecie co, też możecie mieć przekaz jakby dla osób, które miały coś, jakby jakiś cięższy okres w swoim życiu, albo dalej są w tym okresie, to tutaj jest przekaz, że jak faktycznie poczujecie ten spokój i harmonię w sobie, to zacznie wszystko się jakby dla was tutaj zmieniać. E, I jakby coś lepszego jest tutaj e, przed wami. Jeszcze jedna rzecz tutaj mi przyszła. To, że pewne rzeczy trudne dzieją się w waszym życiu, e, albo jakieś takie dziwne, jest to związane też z tym, że wcześniej wysłaliście jakieś swoje intencje, pragnienia i jakby wszechświat pokazuje wam, że trzeba zrobić na przykład porządki. Coś się musi zakończyć. Co, gdzieś się musi uporządkować, byście wy doszli do jakiegoś celu, który chcecie osiągnąć, ale tutaj nie jest istotny ten cel. Ważna jest ta droga, żebyście podczas tej drogi byli spokojni, zadowoleni, nauczyli się cieszyć z tego, co macie, co, co jest. Dobra, patrzymy sobie dalej, czego nie widzicie, czego nie dostrzegacie.
Być może też wy wymuszacie okoliczności, jak mają się dane rzeczy zrealizować, a to nie o to chodzi, bo one mają się zrealizować najlepiej. No właśnie, tutaj wy ciągle skupiacie się na, na swoich marzeniach, pragnieniach, celach. I to jest taka tęsknota, być może jest brak działania, a jakby w środku trzeba zmienić wibracje, zmienić swoje emocje, być bardziej spokojnym, harmonijnym, bo to jakby to działa na te wasze marzenie, pragnienie. Czyli wy aktualnie nie jesteście na wibracjach danej rzeczy, z którą, którą chcecie mieć w swoim życiu. Odpuścić sobie to, a zająć się dniem dzisiejszym, tu i teraz. Czego nie dostrzegacie? Jedyneczki. To będzie takie krótkie czytanie, czego nie widzicie na daną chwilę. No właśnie, to jest to, że wy za bardzo to ściskacie, za bardzo czegoś chcecie, skupiacie się na niedostatku, na tym, że tego nie macie i praktycznie to się od was oddala cały czas. To jest to połączenie, że brakuje wam tego zaufania, spokoju, ciszy, wypuszczenia tego, zajęcia się dniem dzisiejszym. A cały czas skupiacie się na tym, co chcecie i czego nie macie. I projektujecie dziwne historie w swoim życiu. Dziwne rzeczy. Więcej niedostatku, ja bym powiedziała, oddalający się cel. Co jeszcze jedyneczka tutaj nie dostrzega? Hmm? Wiecie co? Ja bym powiedziała tutaj, że faktycznie, bo jest królowa buław. E, nie będę to osobowo czytała, bo inaczej tutaj całkowicie tu, to czuję, e, ale faktycznie e, tu chodzi o zmianę waszych wibracji. Typowo mi się to pokazuje. Wy jesteście w stanie osiągnąć pewne swoje cele, pewne intencje, ale poprzez zmianę wibracji. Inspirujące pomysły mogą do Was przyjść. Nowe pomysły, nowe idee olśnienia, bo ja tu widzę, że mogą przyjść olśnienia.
Ale pod warunkiem, moi drodzy, że wy faktycznie przestaniecie się skupiać na tych swoich celach, pragnieniach. A na dniu dzisiejszym kreatywność. Moi drodzy, kreatywność może być tutaj zaburzona. Ja bym powiedziała tak, jeżeli na przykład macie przestój w pracy, to jest to, wymus- jest to wskazówka dla Was, że żeby szukać czegoś nowego, inspirujących pomysłów, tych olśnień, żeby być bardziej kreatywnym, mniej siedzieć w głowie, mniej rozmyślać, mniej się zastanawiać, mniej takie tęsknoty. Za tym, czego nie macie, tak? Mniej skupiania myśli na tym, bo całe czytanie praktycznie o tym mówi. Tutaj wasze ruchy są potrzebne, czyli zmiana tego. Jeżeli tęsknota myśli dotyczą czegoś innego, to zająć się pracą i wdrażać swoje pomysły, które tutaj macie. Ale tu może mocno też w ogóle chodzić o pracę, tak żeby być faktycznie bardziej osobą, która jest kreatywna, która podąża za tymi ideami, inspirującymi pomysłami, które w Was się pojawiają. Dobra, to tyle dla Was. Tak jak powiedziałam, to będzie krótkie czytanie. Jedyneczki, dwójeczki, dwójeczki w dwóch kartach. To jest praktycznie to samo. Wy się limitujecie. To jest ta karta tutaj. Macie jakieś ograniczenia mentalne i dwójeczka może nawet to wypierać. To, że ja o tym mówię, a wy możecie uważać, że wcale tak nie jest. Bo możecie uważać się za osoby otwarte, przynajmniej niektórzy, ale tutaj jest tak, macie jakieś klatki mentalne, albo w coś nie wierzycie, nie wierzycie w siebie. Może czujecie się niewystarczający, może idziecie innymi programami i jest to jakaś klatka mentalna. Albo na przykład nie wierzycie, że coś pięknego może was jeszcze spotkać w życiu, albo coś wielkiego, tak? Uważam, że w ogóle tu powinniście sobie ustawić wysokie cele, które są do spełnienia, ale praca z programami, z przekonaniami, to jest to oczyszczenie się z pewnych rzeczy, z tych programów blokujących was, tak? Czyli tam, gdzie uważacie, że coś jest niemożliwe, jest to możliwe pod warunkiem, że wy wyjdziecie z tych programów jakby, które was blokują. Wątpliwości. To mi się sama karta pojawiła. Czyli albo się o coś jakby nie wierzycie w coś, że może się faktycznie coś spełnić, albo nie wierzycie w siebie, albo za dużo lęków, jakichś obaw macie w sobie. Pod, pod spodem mi się pokazywała już karta metamorfozy, czyli wy, u was wymagana jest taka metamorfoza przejścia wewnętrznych blokad.
No. Wolność, kochani, wolność. Pamiętajcie, tutaj jest uwolnienie się z czegoś i wolność taka od tych limitów. Pamiętajcie, że wolność to jest stan umysłu. Nawet jeżeli patrzymy to, co się dzieje na świecie, w Europie, w Polsce, wolność to jest stan umysłu. Można siedzieć w więzieniu, być wolnym. Pamiętajcie o tym. I tutaj jest uwolnienie się czegoś, czegoś, z jakichś programów przekonań, ze starych schematów. Tak. Patrzymy sobie jeszcze tutaj, co jakby dla dwójeczki, czego wy nie dostrzegacie. Czego wy nie dostrzegacie? No właśnie, tutaj jest alchemia, czyli w was musi się zadziać duża alchemia, duża zmiana. To jest pierwsza rzecz. Czyli tego nie dostrzegacie, że żeby osiągnąć to, co chcecie, to trzeba przejść te wewnętrzne blokady, przekonania, programy. I uważajcie również na to, co mówicie, jak się wypowiadacie. Czy mówicie, że jestem wystarczający, tak, że potrafię, czy po prostu to nie jest dla mnie, nie potrafię i tak dalej, i tak dalej. Czyli uważać na słowa, które wypowiadacie, bo one są jak zaklęcia, jakby zaklinacie swoją rzeczywistość w to. Czy to, co mówicie i to, co myślicie. Taki świat kreujecie. A według mnie to chcecie czegoś więcej tutaj, jakby nie umiecie tego przejść, tak? Ale to jakby możecie to uwolnić poprzez zmianę tych poglądów. Może to dotyczyć pracy albo relacji, czegokolwiek. I jakby coś tutaj z tym trzeba zrobić. Hmm? To są wasze blokady, zobaczcie, to jest ta dwójka mieczy. Albo nieumiejętność podjęcia decyzji, albo po prostu ta, takie zablokowanie, trwanie w miejscu, bo nie wiem, co z tym zrobić. Hmm? A może się spełnić wszystko to, co chcecie. Dziewiątka kielichów. Pod warunkiem przejścia tych blokad. Czyli to dokładnie, o czym teraz myślicie, dwójeczki, jest do spełnienia. Wystarczy przejść z tych blokad. Tak jak powiedziałam, tu mi się i karta pracy, i związku pokazuje, a może jest to i to. Nie wystarczy pozytywne myślenie, od razu Wam mówię. E, ponieważ jeżeli macie program w podświadomości, myśląc pozytywnie, e, to te programy i tak zadziałają. Więc tutaj trzeba z-, popracować z programami, które macie, z przekonaniami, które macie mocno wbite w podświadomości. Zazwyczaj są one z dzieciństwa i dopiero jakby te pozytywne myślenie będzie działało. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o numer dwa.
I trójeczki. Trójeczki. Czego wy nie dostrzegacie? Wy macie zaufać. Jesteście na ścieżce, gdzie macie zaufać. E, być może e, słuchają mnie osoby, które teraz tak albo przechodzą jakiś trudny okres, albo są po jakichś trudnych lekcjach, czyli jakby może być teraz etap wyciszenia, to było wcześniej, albo nic się nie dzieje, jest stagnacja, jest maraz, jest, jest niby ok, ale jakby e, nie dzieje się to, co chcecie, żeby się działo. To jest, to są te jakby e, grupy, które tutaj mnie słuchają. E, dopasujcie do siebie, którą jesteście grupą i jakby wy macie tutaj zaufać, bo wy wchodzicie na tą górę tutaj. To jest energia sukcesu przed wami. I tego nie dostrzegacie. Ale co tutaj? Każde niepowodzenie, każda porażka, e, każda jakby lekcja, która była dla was trudna, to tak miało się wydarzyć, moi drodzy. Dzięki temu idziecie po ten swój sukces, wchodzicie tam na górę. To jest jedna rzecz. Być może niektórzy z was muszą mm, e, poprosić kogoś o pomoc w tej ścieżce. Znaleźć osobę, która jakby e, was pokieruje, da radę, czy coś innego tutaj dla was zrobi. Może też być z innej perspektywy, patrząc w ogóle, to jest jakby mm, wychodzenie ze ścieżek, z lekcji, z uwarunkowań rodzinnych u was. Czyli jeżeli na przykład w jakiejś dziedzinie wam się nie powodziło, to być może gdzieś tam w rodzie jest to wpisane, ale jakby wy, wy macie być tą osobą, która przetrze ten szlak. Być może już coś zaczęliście w tej, w tej materii robić. Zobaczymy, czego jakby trójeczka nie dostrzega. Hmm. Ciekawe. Przyszłość, kochani. Nie dostrzegacie swojej przyszłości w pozytywnych barwach. To jest to zaufanie tutaj. Niektórzy będą musieli podjąć jakąś decyzję ważną. Ta decyzja sprawi, że faktycznie wejdziecie na ten szczyt. Ale ja tutaj widzę w ogóle dla trójeczek jakiś sukces, jakieś świętowanie. Zmiana czegoś, bardzo pozytywna. I wy macie problem tutaj z zaufaniem. Tego nie dostrzegacie, że macie po prostu zaufać. Bo to, co ma przyjść, i tak się pojawi dla was. Czego jakby nie dostrzegacie jeszcze? No właśnie, że wy jakby, wasza percepcja, patrzenie na wasze życie, brak zaufania. Być może nie dostrzegacie, że y, lekcje, które przerabialiście lub przerabiacie teraz w tym momencie, są na waszą korzyść, że one właśnie was prowadzą na szczyt tej góry. Jeszcze sobie zobaczymy, czego jeszcze nie dostrzegacie trójeczki, czego nie widzicie.
Dostajecie różne przekazy. Być może tutaj ktoś, przodkowie, jakiś przodek się wami opiekuje i was prowadzi i tego możecie też nie dostrzegać, ale jakby tu dostajecie bardzo dużo wiadomości, bardzo dużo przekazów, być może jakichś nawet sygnałów ostrzegawczych, które wam pokazują nie rób tego czy tego, albo wam mówią, że przyjdzie to czy to, bo tutaj jest jakby związane faktycznie z przyszłością i z tym, że coś dobrego idzie, a jakby wy, ma, wy macie problem, żeby w pełni w to, temu zaufać lub spojrzeć na to naprawdę pozytywnie. Zbyt pochopnie być może też osądzacie jakieś sytuacje, które się pojawiają i wydaje wam się, że to jest nie wiadomo co złego, tak? Czego jakby jeszcze nie dostrzegacie. No właśnie, idzie, idzie do was jakieś uzdrowienie tutaj. Coś nowego, być może nawet nowa miłość, ale ja bym powiedziała, że wy faktycznie ten chaos, co u was jest w życiu, jeżeli faktycznie macie chaos jakiś w życiu, albo jesteście z kimś w konflikcie, to to przeminie. Tutaj mogą być też wasze jakieś konflikty wewnętrzne. Zwróćcie na to uwagę, czy czasem nie musicie podjąć jakiejś ważnej decyzji. Nie karpcie się głodem, kochani. Piątka pentakli, energia niedostatku. Czyli wy faktycznie macie problem, żeby spojrzeć pozytywnie na pewne rzeczy, żeby pozytywnie na swoje życie spojrzeć. Przed wami jest jakieś uzdrowienie, nowa energia. Zaufać trzeba. Jesteście w procesie według mnie. I tutaj może się wyłaniać ścieżka, która jest wam przeznaczona. Co ma przyjść, tak przyjdzie. Ale jakby wy możecie jakby lepiej w to wejść, lepiej się czuć, przez to, że wy siebie zaczniecie tutaj uzdrawiać, zmieniać perspektywę patrzenia. Okej, to tyle, jeżeli chodzi o trójeczki. Wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa.